Witajcie moi mili w nowym filmie na kanale Moniki i Roberta. Zapraszam Was do oglądania, spędzenia tego dnia z nami. Będzie to taki vlog z całego dnia, z życia właśnie naszego tutaj rodzinnego w Danii. Dzieciaki są starsze w szkole, Robert wyjątkowo dzisiaj na kursie, także no, ja tutaj ogarnię sobie kuchnię, bo jak widać, albo i nie widać, no ale widać, mam straszny bajzel. No bo tak to już jest przy dużej rodzinie, jak się wieczorem nie ma czasu albo chęci tego ogarnąć, to rano niestety tej pracy jest dużo, dużo więcej, także zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, normalnie może bym tego nie nagrywała, właśnie bałaganu, ale postanowiłam zacząć dzisiaj nagrywać od rana, dlatego że ostatnio tak się za każdym razem wstrzymywałam, albo tutaj coś niezrobione, albo coś innego mnie zajęło. Mówię, nie nagram filmu nigdy, więc dzisiaj po prostu postanowiłam, że nie będę się przejmować, tylko pokażę Wam, jak wygląda nasze życie <laughs> naprawdę. Oczywiście żartuję. Tutaj, słuchajcie, mam masę butelek po wodzie, bo zawsze wieczorem, jak idziemy z Robertem na górę, to lubię sobie właśnie zabrać ostatnio picie i po prostu trzymam przy łóżku. Także teraz biorę dużą torbę, wszystko to poskładam i po prostu będzie do wywiezienia później na oddanie. Wszystkie te butelki w Danii oczywiście mają panta. O, tutaj zobaczcie, taki znaczek i one są po prostu oddawane do takich specjalnych automatów. Zresztą widzieliście to już na pewno nieraz na tym kanale, więc tak to wygląda. Ale dla zainteresowanych, my mieszkamy w Danii i po prostu tak wygląda tutaj codzienność. Wiem, że teraz w Polsce też mieli właśnie wprowadzać te kaucje na butelki, no ale nie wiem, jak tam się potoczyło, czy już są, czy już nie ma, nie wiem, nie było mnie dawno w Polsce, także tutaj nie będę się wypowiadać, no. A ja tymczasem wyzbieram te butelki i ogarnę tutaj całą kuchnię. Powiem Wam, że tak jak wieczorem na przykład nie wstawię zmywarki, nie pozbieram tych talerzy, to zawsze mam po prostu rano całą masę tego wszystkiego do roboty. A tutaj jeszcze mi się nazbierało w torbie, bo w Danii również jest segregacja śmieci, także zawsze te plastikowe takie opakowania, właśnie jak po mleku tutaj. Już mi się nazbierała cała torba, kolejna butelka. O, tutaj też już kalendarz adwentowy jeden zjedli. To jest akurat z 2 dni, u nas dużo się produkuje, także no trochę tego jest. A przy okazji Wam opowiem, że Robert, jak już wspominałam, jest na kursie. I to jest, słuchajcie, taki kurs zorganizowany oczywiście od pracodawcy. Jest, o ile się nie mylę, kurs, który ma na celu nauczyć kursantów, jak postępować w pracy, żeby się nie kłócić, unikać konfliktów i ogólnie takiego współpracy <laughs> razem ze sobą. W Danii często jest coś takiego w zakładach pracy, Że odbywa się to na zasadzie trochę takiej... Ludzie w pracy są naprawdę ze sobą bardzo zżyci często w Danii, a nawet jak nie są, to po prostu pracodawcy tworzą taką atmosferę, żeby po prostu tak było. Stąd się biorą na przykład te wspólne posiłki, wspólne śniadania w niektórych firmach. Zawsze są też organizowane co roku właśnie julefrokosty, czyli takie świąteczne imprezy z ludźmi z pracy. I często właśnie, tak jak tutaj w tym przypadku pracy u Roberta, on pracuje w takiej dużej korporacji tutaj w Danii, są organizowane też kursy, które właśnie często mają na zadanie nie tyle podnieść kwalifikacje pracownika, jeżeli chodzi o zawód, który się wykonuje, a bardziej właśnie uczyć współpracy, czy takich rozwiązywania różnych takich właśnie problemów. No i właśnie Robert dzisiaj jest na takim kursie. Normalnie zawsze pracę zaczyna o godzinie 6, także dzisiaj ma tak trochę później, mógł się bardziej wyspać. No ale coś za coś, bo to będzie tak naprawdę trochę dłużej w tej pracy. Mówię w pracy, bo cały kurs odbywa się oczywiście na terenie zakładu pracy, więc super. No, cyferki masz. No i tak to wygląda, więc powiem Wam tak z ciekawości.
Masz.
Dziękuję. Dajesz mi, tutaj będziemy się bawić zaraz. Także tak to jest tutaj w Danii, że jeżeli jest praca, to często właśnie ci pracownicy są po prostu ze sobą naprawdę tak zaprzyjaźnieni bardziej, o, tak bym powiedziała. Chociaż wiadomo, że to nie są może jakieś tak, nie zawsze są takie przyjaźnie długoterminowe, ale właśnie tak jest. I właśnie w Danii też jest coś takiego, że często ludzie, jak zaczynają pracę w jakimś zakładzie pracy, to po prostu pracują tam latami. Jest to właśnie od bycia takim uczniem jako młoda osoba do emerytury w jednym zakładzie pracy. I to chyba też dlatego tak wygląda, żeby to wszyscy byli po prostu zadowoleni. Jak już mówię właśnie o pracy tutaj w Danii, tak jakoś przypadkiem mi ten temat całkiem się urodził, to od razu chciałam powiedzieć, że w Danii jak macie jakąś pracę właśnie w fabryce, w jakiejś korporacji, to pracodawca zawsze gwarantuje, może nie zawsze, ja zawsze się z tym spotkałam właśnie, że gwarantuje odzież pracowniczą, ochronną, przeważnie jakiegoś maskota, do tego buty, również ochronne kupuje pracodawca, także to jest właśnie super, że pracownicy tak naprawdę są bardzo zadbani. Często właśnie widać na ulicach w Danii, jak są jakieś budowy, jakaś większa firma, to zawsze pracownicy są po prostu odpowiednio ubrani, wszyscy jednakowo, no i tak to wygląda po prostu. Jeśli chodzi na przykład o wspólne posiłki, to tak jak Robert pracuje teraz w takiej dużej firmie, to te posiłki można sobie zakupić w kantynie, skanują kartę i po prostu mają ten obiad odliczony już z godzinówki. To się nawet opłaca, bo to są tak naprawdę do tego coś zjadane, to są, można powiedzieć, symboliczne kwoty tutaj w jego przypadku. No naprawdę to nie wychodzi zbyt drogo.
Natomiast też często jest właśnie tak w Danii, piątkowe śniadanie jest one wspólnie. Oczywiście często właśnie to się odbywa na zasadzie takiej, że pracownicy między sobą się składają, czy tam jakąś bułkę z masłem, bo to jest zazwyczaj właśnie to jedzone na śniadanie, z jakimś serem, wiadomo, obłożeniem. Piątkowe śniadania w Danii są bardzo, no takie bardziej znane chyba, nie? Tak ja na przypadkiem się spotkałam, właśnie opowiadam Wam tutaj oczywiście moje subiektywne doświadczenia i to, co tutaj widzę jako ja, ale no tak to ogólnie jest. To chyba wszystko po to, żeby ta praca po prostu była przyjemniejsza, pracownicy byli bardziej wydajni, bo wydaje mi się, że taki pracownik, jeżeli jest dobrze traktowany i ma taką po prostu milszą atmosferę w pracy, to po prostu jest bardziej wydajny jako pracownik. <laughs> No tak to jest. Dzisiaj mamy tak piękną pogodę, że grzechem byłoby chyba nie wyjść na spacer, bo można powiedzieć, że jest wręcz wiosennie i ptaki słychać i tutaj widzicie, słońce świeci za mną, więc jest naprawdę przepięknie. A więc idziemy na spacer. Tutaj w wózku siedzi Naja, idzie Aksel i powiem Wam, że całe szczęście ona tak bardzo lubi siedzieć w wózku, bo gdyby nie to, to po prostu nie byłabym w stanie chyba nigdzie z nimi pójść. Tak, Najusia? Teraz w Danii są właśnie wszędzie wywieszone takie reklamy polityków, ludzi w zasadzie, którzy będą kandydować na tutaj właśnie bycie miejscowymi radnymi. Także jest taki czas właśnie w Danii, że jest właśnie wszystko tutaj porozwieszane, co kawałek właśnie można spotkać taki plakat. No i tak to wygląda. Oczywiście zaraz po głosowaniu, po wyborach wszystkie te plakaty zostają usunięte i po prostu ich nie ma. W Danii ogólnie nie widuje się na co dzień za dużo reklam, takich właśnie billboardów z jakimiś reklamami sklepów i innego tego typu rzeczami. Tylko po prostu bardziej jest tak naturalnie, ten infrastruktura miast jest bardziej taka właśnie surowa, że tak powiem, bez jakichś takich właśnie reklam, billboardów i nie jest tak po prostu kolorowo. Zobaczcie na to, jak to jest przepięknie po prostu. I tutaj to całe osiedle, które właśnie widzicie, to jest spółdzielnia, więc wystarczy się zapisać i można sobie zamieszkać właśnie w takim domku, jak tutaj właśnie widzicie na tym wideo. U nas już popołudnie. Robert wrócił z pracy, z kursu, tak jak Wam mówiłam. I tutaj robimy taki jakby część dalszą naszego remontu, także dzisiaj Wam chciałabym trochę pokazać, jak to właśnie teraz wygląda. Naja w tle, oczywiście dzieci się bawią tutaj przez cały korytarz, a ja postanowiłam Wam dzisiaj pokazać razem z Robertem, oczywiście zaraz się tutaj pojawi, co zaczęliśmy remontować właśnie teraz w naszym domu.
Bo przeszliśmy, można powiedzieć, na drugą część. Tutaj może się obrócę, zobaczcie, za mną jest ten korytarz, który Wam kiedyś pokazywaliśmy, ale podłoga jest wciąż, no niestety, niezrobiona. Więc za chwilę też Wam pokażemy, jak to wygląda, jaki mamy pomysł na tą podłogę i jak to będzie wyglądało, myślę, że w najbliższym czasie, no ale już raczej chyba bardziej w nowym roku. Jest Robert ze mną, może Wam powie co nieco na temat właśnie tego kursu, który dzisiaj miał.
No to ja znaleźliśmy w ogóle drzwi na strychu, to znaczy wiedzieliśmy, że są.
Tak, tutaj się nie przejmujcie wystrojem, my mamy ogólnie tutaj bardzo dużo pajęczyn teraz i...
Będziemy montować. Byłem ostatni, teraz jestem jeszcze, ale to dzisiaj ostatni dzień był, więc 3 dni. Kurs rozwiązywania konfliktów, nie wchodzenia w sytuacje konfliktowe. Czyli trzeba było stworzyć sytuacje konfliktowe i nam tłumaczono, w jaki sposób nie wchodzić w sytuacje konfliktowe. Wiadomo, wszyscy dorośli tak naprawdę w pracy, każdy nie przejmuje się opinią innych de facto. 3 dni urlopu de facto, tylko że musiałem być w tym.
Ale ja mówiłam tutaj też naszym widzom, że w Danii często w dużych firmach organizowane są właśnie tego typu kursy.
I one są płatne jak praca, jakbyście byli w pracy.
Tak. I myślę, że chyba one nawet przynoszą jakieś rezultaty, skoro są cały czas się wydarzają. Nie? Nie? Nie było fajnie?
To zależy, to zależy. Lean mi trochę pomógł, ale ten konflikt hunternik raczej <laughs> nie był potrzebny.
Może nie dla ciebie, ale dla kogoś na pewno się może przydać.
Ale niektóre kursy tak na dobrą sprawę są, kursy w Danii są przemyślane tak, żeby pasowały pod profil firmy, w której pracujecie, pod profil produktu, który wykonujecie. Pracuję na spindlach, więc akurat to jest dosyć skomplikowany proces cały produkcyjny, więc jest bardzo konfliktowy między ludźmi, bo to od klej do szkła, do iPadów.
Ona coś bierze tutaj? Tutaj? Robert właśnie zaczął robić lekki, można powiedzieć, remont. I tutaj może wam pokażę przy okazji. Kiedyś pokazywaliśmy wam to wejście na strych, na poddasze. I Robert dzisiaj po prostu ładnie tutaj wszystko ocieplił właśnie taką watą. No i tak to wygląda. Ogólnie tutaj zapala się światło, ale ja nie wiem, gdzie, Robert, zapalisz? A jest światło. No i tutaj właśnie pali się światło.
Jeszcze folia powinna być i w ogóle idę do Axela, bo coś tam się dzieje.
Tak. I tutaj powkładaliśmy na razie zabawki, które po prostu nie są używane. My w domu mamy dosyć dużo miejsca. Ale teraz będzie tutaj robiony też remont, więc no chcielibyśmy, żeby te wszystkie rzeczy były po prostu w jednym miejscu. Robiło się takie dodatkowe pomieszczenie tutaj, taki można powiedzieć magazynek. Zrobiliśmy to dlatego właśnie tą watą tutaj, żeby trochę to ogrzać, bo te były takie szczeliny pomiędzy...
Trochę przerwy, Axel.
Jak się nazywają te kafle na dachu? Boże, ja mam jakiś dziur.
Dachówki.
Dachówki. Zawiewało z tego pomieszczenia, natomiast kiedy auć, Robert <laughs> zrobił tą watę, tutaj pomieszczenie to naprawdę zrobiło się dość ciepło.
Axel.
Więc pokażę wam tutaj kolejny pokój. Pokój, tamten to było poddasze, po prostu takie miejsce na poddaszu. Natomiast tutaj mamy takie pomieszczenie, to jest taki pokoik. Był to pokój Bardziej gościnny, ale teraz postanowiliśmy z Robertem, że zrobimy tutaj po prostu pokój dla dzieci. Tą ścianę będziemy likwidować, to znaczy ten czarny kolor i ogólnie wszystkie tapety będą tutaj zrywane, dlatego że Robert dzisiaj, słuchajcie, wyciął tutaj przy podłodze stare rury od instalacji grzewczej. My tutaj po prostu w całym tym pokoju mieliśmy rury przy podłodze. Dzisiaj właśnie zostały one wycięte. No i się okazało, że no niestety, ale właśnie za tymi rurami tutaj nie było tapety, więc wygląda to tak, jak wygląda, więc po prostu całe pomieszczenie nadaje się w tym momencie do remontu.
To ja jeszcze coś pokażę. Jak kupowaliśmy dom, ja spojrzałem, mówię, tutaj jednak przeciekało, tak?
No.
No, oczywiście dotykam, jest to bardzo suche, ale widać zaciek. No prawdopodobnie dach, ale jednak nie. Tutaj instalacja grzewcza szła górą w ogóle do pokoi każdego oddzielnie, tak.
Tych sąsiednich.
Tylko tutaj do tamtych szło górą, szło w górę i tu było, jak zdejmowali, zakładali pod piec peletowy, to tam odcięli, ta woda, co tam była, po prostu wszystko wyciekła i nikt się absolutnie tym nie przejął.
Mhm.
Mam jeszcze jedno pomieszczenie tutaj. Te ażurowe ściana, to będą drzwiczki, bo stwierdziliśmy, że zrobimy sobie tutaj coś zupełnie innego. Tu jest to wejście. Ja tutaj wejdę. Tutaj jak...
To takie ciekawe pomieszczenie w sumie jest, bo...
Wiecie co? Daj mi kamerę, ja to akurat pokażę. Nie wiem, czy tu będzie dosyć światła. Jest. Ta rura szła w górę, już oczywiście nie idzie, bo tutaj był zakładany sufit ponownie. Różne rzeczy się działy. No i to jest to ogólnie rura grzewcza, wyjście rur na pokój. No ale tutaj jest ta nowa oczywiście instalacja centralna. My sobie wpadliśmy na taki pomysł, że oczywiście otynkuję sobie komin i w tym pomieszczeniu po prostu zrobimy tutaj szafę. Jest tu naprawdę dużo miejsca i szkoda byłoby to tracić.
Więc tak jak Robert Wam właśnie mówił, będziemy tutaj remontować, szykować ten pokój dla Krzyśka i po prostu chcielibyśmy w tym momencie zająć całą górę, bo tak się składa, że ostatni czas tutaj się zrobił tak naprawdę bajzel po jednej stronie domu ze zabawkami, rzeczami, które nie używaliśmy i po prostu...
Nie tyle bajzel, to co jeden wielki remont, bo tam cały czas trwał remont.
Tak, właśnie tutaj chciałam pokazać, bo tutaj remont tak naprawdę dopiero się zaczął, bo cały czas robiliśmy w innych miejscach. Anaja oczywiście nam tutaj pomaga, zobaczcie, zaraz wysypała kolejną grę planszową, bo u nas teraz się wszędzie wszystko wala, ja będę musiała tutaj jeszcze naprawdę wiele porządków zrobić. Także ona znalazła sobie tutaj teraz miejsce do zabawy, przed chwilą rozwalała narzędzia, teraz zabawki i no i tak to teraz wygląda, będziemy musieli sprzątać.
Tak, no je? No je.
Najusia?
Co ty tam znalazłaś? Tutaj wykańczał, zaklejał po prostu dziury, nierówności, nie wiem jak to nazwać, bo tak naprawdę nie wiem, co on tutaj <laughs> robił. Zdarł tapetę. Będziemy tutaj właśnie jeszcze też obdzierać cały ten pokój właśnie z tapet. I też będzie służył po prostu pokojem będzie dla Huberta. Także stwierdziliśmy, że jak mamy tak duży dom, to trzeba to wykorzystać i po prostu nie będziemy się kisić na jednej po prostu części domu, bo to jest bez sensu. I bez sensu też stwierdziliśmy, że jest to nam takie pomieszczenie z zabawkami niepotrzebne totalnie, lepiej po prostu zrobić tutaj po prostu pokoje dla dzieci. No. A póki co prezentuje się <laughs> tak, więc naprawdę mamy dość sporo roboty. Tym bardziej, że zaplanowaliśmy sobie właśnie te dwa pokoje teraz do grudnia. I tutaj ten cały korytarz. Natomiast od nowego roku bierzemy się za podłogi, bo z podłogami to jest taka sytuacja, że mamy jakby podzielony dom na dwie części. I ta cała góra tutaj, cały ten korytarz, który tutaj za mną widzicie, tam widać Roberta, gdzieś na końcu jest Robert, <laughs> idzie Robert, to cała ta podłoga jest po prostu jakby podzielona na dwie części. I jest jakby niewyrównany poziom i Robert wymyślił, że po prostu robi legary.
Tak, to na legary najpierw zrobię takie... Różnica jest około 5-6 cm między domami. Stwierdziłem, że na tym drugim domu, na tym, którym teraz jesteśmy, zrobię legary, 4 cm legar, 5 cm to będzie po prostu płyta podłogowa, a potem będzie podłoga.
Tak, więc to... Tak, i po prostu zrobimy sobie tutaj, wyrównamy całe podłogi i zrobimy sobie jednolitą podłogę po całości, po wszystkich pokojach.
Więc wyrównamy wszystko. Znaczy,
Ja może Wam bardziej to zwizualizuję, bo tutaj zobaczcie, mamy podłogi, tutaj właśnie idzie ten cały korytarz. No nie patrzcie na to, że mamy tutaj dość, dość sporo rzeczy, ale to też dlatego, że po prostu dzieciaki nam roznoszą, bo tutaj, o, zobaczcie, Lego, <laughs> między innymi na podłodze. Nieraz się mówi, że nie ma nic gorszego niż wdepnąć w klocka, ale powiem Wam, że znalazłam dzisiaj coś o wiele bardziej bolesnego. Nie ma nic gorszego niż wdepnąć w plastikowego żołnierzyka. Tak wiecie, na marginesie. No i tutaj zbliżamy się do części właśnie tej, gdzie są domy połączone. No i ta podłoga jest po prostu, no jednym słowem, no nierówna. Mieliśmy tutaj położoną wykładzinę na całość tego przedpokoju górnego. Jednak stwierdziliśmy, że ją będziemy zdejmować, bo ona była już bardzo zużyta i taka stara, więc mieliśmy na początku zrobić nową wykładzinę, ale zobaczcie, po zdjęciu tej starej wykładziny okazało się, że podłoga jest jakby połączona deska razem z tą płytą, więc stwierdziliśmy, że po prostu będziemy tutaj zmieniać całkowicie podłogę. Ta różnica w podłodze kilku centymetrów, także te progi będą likwidowane. Robert zrobi legary na całą długość, po prostu wyrówna całą tutaj powierzchnię tego domu i po prostu będziemy mieli kładzione jakieś drewniane, fajne panele podłogowe.
No a póki co wygląda to tak. Jak będziemy mieli już skończony tutaj ten remont góry, to na pewno Wam pokażemy, jak to wygląda. No a w tym momencie się bierzemy dalej za robotę. Ja będę tutaj teraz zaraz trochę sprzątała.
Dalej robimy.
Mamy też tutaj okna do malowania, bo okna dachowe też tutaj musimy obmalować. Najpierw je umyć, tam z jednej strony domu już są przygotowane pod malowanie.
A to dlatego, że najpierw skupiliśmy się na tej części, w której zaczęliśmy mieszkać. Tam żeśmy zrobili tak, żeby było w miarę do mieszkania, a teraz robimy resztę.
Więc dziękujemy za oglądanie, zapraszamy do kolejnych filmów na kanale Monika i Robert. Pa, pa!
Pa, pa.